Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Senacie. Swoje oświadczenie kieruję do Pani Minister Zdrowia, do Pana Marszałka Sejmu. Dziś Senat odbył emocjonującą dyskusję na temat zmiany prawa farmaceutycznego, tabletki po. To zmobilizowało mnie do zabrania głosu w tym miejscu i w tej formie, ale na temat sytuacji zawodowej części z tych, którzy przygotowują, sprzedają, udostępniają chorym i potrzebującym potrzebne im medykamenty. Mają prawo oni czuć się poszkodowanymi i wręcz wykluczonymi. Kto? Polskie farmaceutki i farmaceuci ze średnim wykształceniem. Wielkie moje zdumienie wywołuje akceptacja dla tej sytuacji ze strony poprzednich rządów, a szczególnie ministrów zdrowia. Załącznik do ustawy z dnia 8 czerwca 2017 roku o sposobie ustalania najniższego wynagrodzenia zasadniczego niektórych pracowników zatrudnionych w podmiotach leczniczych wyodrębnił 10 grup zawodowych w oparciu o kryterium wymaganego poziomu wykształcenia oraz posiadanej specjalizacji. Technicy farmaceuci zostali przypisani do grupy siódmej jako, cytuję, inny pracownik wykonujący zawód medyczny, inny niż określony w liczbie porządkowej 1-6 z wymaganym średnim wykształceniem oraz opiekun medyczny. Nie mogę zrozumieć, podobnie jak i zainteresowani, dlaczego farmaceuci z takim samym poziomem wykształcenia i formalnym ustawowym zaliczeniem ich do zawodów medycznych zostali gorzej potraktowani niż ich koleżanki i koledzy z tych samych miejsc pracy, jak na przykład technicy analityki medycznej, technicy elektrokardiolodzy, fizjoterapeuci itd. Zakwalifikowani o grupę wyżej, bo do grupy szóstej. Przecież z tym wiąże się zarówno prestiż wykonywanego zawodu, jak i wymierne korzyści finansowe. Różnice w wynagrodzeniach obu tych grup dochodzą niekiedy do kilkuset złotych. Wykonywanie zawodu technika farmaceutycznego wiąże się z olbrzymią odpowiedzialnością. Polega na sporządzaniu leków recepturowych, uczestniczenia w wykonywaniu leków do żywienia pozajelitowego, cytostatyków, a także prowadzenia obrotu produktami leczniczymi. Ustawa zobowiązuje osoby wykonujące ten zawód do realizacji ciągłego kształcenia się i tak już się dzieje. Technicy farmaceuci jako jedyna grupa techników zawodów medycznych ma na przykład obowiązek udziału w szkoleniach, analogicznie jak w przypadku magistrów farmacji, za co przyznane są punkty edukacyjne. O techników farmaceutów nikt się w Polsce nie upomina. Ani Trójstronny Zespół do Spraw Ochrony Zdrowia, ani Ministerstwo Zdrowia, a inicjatywy związkowe dziwnym trafem giną gdzieś po drodze. Jednym słowem ciemność mamy, pani minister, chciałoby się powiedzieć, ciemność, czas na jej rozjaśnienie.
Jest ku temu odpowiedni czas i pora. 24 marca 2024 roku zacznie w całości obowiązywać ustawa z dnia 17 sierpnia 2023 roku o niektórych zawodach medycznych, która zmienia m.in. status zawodu technika farmaceuty, zwiększając ich odpowiedzialność i obowiązki zawodowe. Jedynie w ślad za tym nie idzie niestety zrównanie ich praw z innymi technikami w przywoływanej przeze mnie załączniku. 29 listopada 2023 roku odbyło się pierwsze czytanie obywatelskiego projektu ustawy o zmianie ustawy o sposobie ustalania najniższego wynagrodzenia zasadniczego, druk sejmowy 33. Projekt niestety nie przewiduje oczekiwanej i przedstawionej przeze mnie zmiany. Czy nie nastał czas na zlikwidowanie tej niczym nieuzasadnionej od strony merytorycznej nierówności i niesprawiedliwości? Skoro ustawodawca zrównał zawód farmaceuty z innymi zawodami medycznymi, to co stoi na przeszkodzie również wykonania podobnego kroku w zakresie wynagrodzeń? Wystarczy w przywoływanym załączniku do ustawy uzupełnić grupę szóstą poprzez dopisanie techników farmaceutów. Tak mało, a jednocześnie tak dużo? Skończmy, pani minister, z tą dyskryminacją, chyba że któregoś z polityków ci biedni technicy farmaceuci czymś szczególnie dotknęli. Dziękuję bardzo.